Hej yo! Tu Dominika. Ostatnio jeden z widzów poprosił mnie w komentarzu o to, żebym zrobiła filmik na temat rzeczy, które dziewczyny lubią w chłopakach. No więc postanowiłam spełnić prośbę tego chłopaka. I zrobiłam listę zachowań, które dziewczyny lubią w chłopakach. Część tych rzeczy dotyczy momentu, gdy chłopak chce przypodobać się dziewczynie, zauroczyć ją, a część, gdy chłopak już jest z dziewczyną w związku i chce po prostu sprawić, żeby czuła się z nim dobrze. No to zaczynamy! Pierwsza rzecz. Kiedy chłopak przytula dziewczynę od tyłu. Może to brzmieć trochę dziwnie, ale większość dziewczyn bardzo lubi to, gdy chłopak zaskakuje je takim właśnie przytulasem od tyłu. To jest takie naprawdę bardzo miłe. Druga sprawa. Kiedy chłopak jest naprawdę dżentelmenem. Gdy otwiera przed dziewczyną drzwi i tak dalej. W dzisiejszych czasach może to się wydawać trochę seksistowskie i niektórzy faceci mogą powiedzieć, no tak samo dziewczyna może otwierać drzwi przed chłopakiem, tak samo ona może mu usługiwać. I oczywiście nie mówię, że to jest wymóg, że zawsze chłopak musi otwierać drzwi przed dziewczyną. Mówię tylko, że to jest naprawdę bardzo miłe i dziewczyny to bardzo lubią. Przynajmniej większość z nich. Kolejna rzecz. Kiedy chłopak sprawia, że czujemy się bezpiecznie. Może to nam okazać na naprawdę wiele sposobów. Chodzi mi po prostu o taki stan, że na przykład kiedy dziewczyna wychodzi wieczorem gdzieś z chłopakiem i później on ma ją odprowadzać, to ona nie martwi się o to, że nagle ją ktoś napadnie czy coś. Nawet jeśli ten chłopak nie jest zbyt umieśniony i wygląda dość mizernie, to ona mimo wszystko wie, że może się czuć przy nim bezpiecznie. No, mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, choć trochę. 4. Gdy jest nam zimno, a chłopak nas przytula lub daje nam swoją bluzę czy sweter. Takie coś w szczególności na nas działa, kiedy nie mówimy dosłownie chłopakowi, ale jest mi zimno, tylko on rzeczywiście zdaje sobie sprawę, że w danym momencie może nam być zimno, albo widzi nas trzęsące się z zimna i używa mózgu, żeby stwierdzić, że może przydałoby się, żeby dał nam swój sweter czy bluzę. I znowu, nie wymagam od chłopaka tego, żeby specjalnie dla mnie zamarzł, ale jeśli jemu jest w miarę ciepło, a widzi, że mi jest zimno, to dlaczego ma mnie nie przytulić czy dać mi swoją bluzę? 5. Gdy chłopak spogląda w oczy dziewczyny przez dłuższy czas. Nawet jeśli to jest jakiś obcy chłopak na ulicy i spogląda się dziewczynie prosto w oczy przez minimum parę sekund, to uwierzcie mi, że dziewczyny czują się w tym momencie bardzo dobrze. Czasami dostają gęsiej skórki, dreszcze i w ogóle, ale to jest naprawdę bardzo przyjemne. I oczywiście, jeśli już jesteśmy z tym chłopakiem, też jest to takie fajne, gdy on nagle spogląda nam prosto w oczy i nawet nic nie mówi, tylko patrzy. 6. Kiedy chłopak ładnie pachnie. Jak zapewne zdążyliście się zorientować, nie zawsze każdemu podobają się wszystkie rodzaje perfum i ogólnie zapachów, ale tu niekoniecznie chodzi o perfumy. Chodzi mi bardziej o to, że to jest naprawdę fajne i atrakcyjne, kiedy chłopak potrafi o siebie zadbać, używa choćby antyperspirantu, żeby się za bardzo nie pocić, czy nie śmierdzieć, jak się spoci. No, wiecie, o co chodzi. I oczywiście jest to też świetne, kiedy spryska się jakimiś perfumami, powiedzmy. No i akurat trafi w nasz gust. Akurat nam ten zapach się spodoba. 7. Kiedy chłopak łaskocze dziewczynę. Nie chodzi mi o takie łaskotki, że już sprawię ból tej dziewczynie, bo uwierzcie mi, że na przykład moje koleżanki bardzo lubią mnie tak łaskotać, że normalnie muszę im zaraz przyłożyć. Nie, chodzi mi bardziej o takie delikatne łaskotki, które naprawdę mocno łaskoczą, ale są dość przyjemne. 8. Kiedy chłopak od czasu do czasu robi jakieś niespodzianki dziewczynie, gdy coś dla niej zrobi, daje jakiś drobny prezent, kwiaty i tym podobne. Jest to dla nas naprawdę bardzo miłe, kiedy chłopak ni stąd, ni zowąd zrobi nam jakąś przyjemną niespodziankę. 9. Gdy podczas pocałunku chłopak dotyka twarzy lub szyi dziewczyny. I jest to szczególnie fajne, kiedy chłopak ma takie naprawdę masywne, męskie ręce, a ten dotyk na twarzy czy szyi dziewczyny jest taki bardzo delikatny. I to sprawia, że pocałunek jest 10 razy lepszy. Uwierzcie mi. No i ostatnie, ja osobiście uwielbiam, nie wiem jak inne dziewczyny, kiedy dowiaduję się, że chłopak lubi i ogląda serial typu Magda M, Brzydula. No wiecie, one są takie typowo babskie, powiedziałabym, ale według mnie to jest naprawdę bardzo urocze, kiedy chłopak ogląda coś takiego. I jeszcze jedno, kiedy oglądacie film z chłopakiem, jakiś wzruszający, a on w trakcie oglądania tego filmu płacze. Pewnie inni faceci pomyślą, zachowuje się jak baba, to jest takie niemęskie, ale uwierzcie mi, podejrzewam, że większość dziewczyn naprawdę to bardzo lubi. No i to już koniec mojej listy. Proszę dziewczyny, napiszcie mi w komentarzach niżej, czy się zgadzacie z choćby niektórymi z tych punktów. A wy chłopaki napiszcie, jakie rzeczy wy lubicie w dziewczynach. Jestem bardzo ciekawa. Jeśli macie dla mnie jakiś pomysł na nowy filmik, chcecie, żebym o czymś konkretnym powiedziała, to dajcie mi znać, napiszcie mi w komentarzach niżej. Podejrzewam, że większość z tych pomysłów naprawdę wezmę pod uwagę i zrobię takie filmiki. Jeśli ten filmik Wam się podobał, dajcie mu kciuka w górę. A jeśli chcecie być informowani o moich nowościach, subskrybujcie ten kanał. Dziękuję za obejrzenie i no dobra, to ja teraz idę spotkać się z koleżankami.